Cześć, dzisiaj taki szybki update'cik, mianowicie co się u mnie dzieje na warsztacie. Konstruuję wzmacniacz, to jest końcóweczka mocy. Jest to stosunkowo słaby wzmacniacz mocowo, daje dosłownie kilka watów. Tak myślę, że z osiem bodajże, z tego co pamiętam. Tu jest preampik. Bardzo prosta konstrukcja, zaraz pokażę schematy. Selektor źródeł, źródłem jest Walkmanik. I powiem szczerze, gra to nawet, <clears throat> nawet fajnie. E, teraz szybki teścik. Jakościowo to głównie teraz kaseta jakby jest licha, <clears throat> żeby było jasne. Bo jest to jakiś normalny Type jeden przeciętnej klasy. Gra to całkiem fajnie, chodzi z piętnastu woltów. No, kilka dni pracy, ale się opłacało, nie ukrywam. Teraz tak, to jest schemacik końcówki i preampu jest tutaj. Oczywiście ten układ jest zduplikowany, jakby, żeby było stereo, wiadomo. No bo jest to wzmacniacz stereo. Teraz gra jedna kolumna, bo tylko jedną mam, taką wolną. Ale no generalnie ja jestem zadowolony. Także mam nadzieję, że wy też coś konstruujecie. Jeśli tak, to się możecie pochwalić. No i co, do zobaczenia w następnym już pewnie długometrażowym odcinku. Ciul wie za ile, ale do zobaczenia. Cześć!